Dziś Państwu pokażę jedną rzecz, jak upiec chaczapuri. Chaczapuri adżarskie to jest jedno z kilku różnych typów tego gruzińskiego dania. I nie robię tego przypadkiem, robię to, ponieważ y, mam do ogłoszenia jedną ważną rzecz. No, tu już mi ser się y, spadł. Podniesiemy ser. Mamy trochę mało miejsca, ale sobie z tym poradzimy. Zacznę od tego, że muszę przygrzać mleko. Jedną mam dzisiaj do ogłoszenia ważną rzecz. Ta jedna ważna rzecz to zapowiadany niedawno przeze mnie wyjazd zagraniczny. Jak Państwu obiecywałem na platformie Patronite, planowałem mm, za te pieniądze, które Państwo wpłacają regularnie, mm, za te pieniądze wyjechać za granicę. Oczywiście nie tak po prostu wyjechać za granicę, a wyjechać w konkretnym celu. Przepraszam, podgrzeję mleko. Dobrze, mleko się grzeje. Wysypiemy sobie tutaj około pół kilo mąki. Ja od razu powiem, że to nie jest oczywiście przepis, który ja gdzieś tam sam wymyśliłem, bo to jest tradycyjne danie gruzińskie, więc to wymyślili Gruzini. Ja z kolei ten przepis pierwszy, z którego zacząłem korzystać, to zacząłem korzystać z przepisu na stronie, którą widzicie teraz na ekranie. Link do niej oczywiście Wam wrzucam w opisie. Tutaj potrzebujemy nalać około stu pięćdziesięciu mililitrów wody. Ona powinna być ciepła, nie gorąca, ciepła. Ta jest trochę za ciepła. Poczekamy chwilę. Tam się też grzeje mleko. Mleko także powinno być ciepłe. W tym czasie możemy sobie na przykład pokroić trochę żółtego sera. Będziemy tu potrzebowali trzech różnych rodzajów sera. Ten ser typowy, gruziński, który powinien być używany w takim chaczapuri, w polskich sklepach dostępny nie jest, a przynajmniej mnie się takiego nigdy nie udało znaleźć. Natomiast można zastosować mieszankę sera żółtego, zwykłego, twardego, żółtego sera. Ja go daję zazwyczaj na tą pierwszą warstwę, bezpośrednio na ciasto. I dodatkowo można do tego zrobić taką specjalną mieszankę sera feta, czy też sera kanapkowego, tej podróbki fety i sera mozzarella. Mnie zazwyczaj takie pojedyncze opakowanie wystarcza tutaj. Oczywiście ser, jeśli mamy w kostce, można zetrzeć, jeśli nie mamy w kostce, tylko w plasterkach, bez problemu możemy sobie także z tym poradzić, po prostu używając zwykłego, porządnego noża i sobie to pokroić. Zobaczmy, jak to mleko. Mleko wydaje się całkiem niezłe. Woda, spróbujmy, to się i tak wszystko wypiecze, nie jest zła. Użyjemy sobie Użyjemy sobie takich zwykłych drożdży świeżych. Teoretycznie można by użyć tych drożdży w proszku, ale raczej, raczej zawsze wolę świeże. Musicie Państwo wiedzieć, że ja ciasto drożdżowe kiedyś dawno temu robiłem profesjonalnie, w tym sensie, że moja kariera zawodowa zaczęła się, jak miałem siedemnaście lat, chodziłem do drugiej klasy szkoły mm, średniej, do liceum ogólnokształcącego tu w Krakowie i zatrudniłem się do pracy w pizzerii, gdzie jednym z moich licznych obowiązków było przygotowywanie ciasta drożdżowego. Stąd mam pewien sentyment do przygotowywania ciasta drożdżowego. Tutaj jedna taka kostka ma, zobaczmy, czterdzieści dwa gram. No to jeszcze trochę wsypiemy. Tak naprawdę z doświadczenia powiem Wam, że to jak dużo drożdży damy do takiego ciasta, nie ma aż takiego dużego znaczenia. Rozpuścimy sobie tu. Natomiast wrócę do tego ogłoszenia, o którym zacząłem mówić. Ogłoszenie ma polegać na kierunku wyjazdu zagranicznego, który obiecałem na Patronite. Tak jak zacząłem mówić, obiecywałem, że za te pieniądze, które Państwo wpłacacie na Patronite, gdzieś pojadę, żeby Wam coś nagrać. I już jest wybrany dokładny kierunek. Są kupione bilety lotnicze. Są nawet zarezerwowane noclegi, choć to akurat w naszych czasach jest najmniejszy problem, prawda, zabukować sobie noclegi. Więc jak Państwo się mogą na pewno już domyślić po doborze dania, które tutaj dzisiaj gotujemy, tak zdecydowanie chodzi o, chodzi o Gruzję. Dolewamy. Mam nadzieję, że woda nie jest za ciepła. Dolewamy mleko, przy czym dolewamy nie całość mleka, większość mleka wlewamy. Trochę sobie zostawiamy. Potrzebujemy trochę soli. Taką niewielką ilość soli. Tu już widzimy, tu już widzimy, że tego płynu mamy zbyt wiele. Ja sobie na początku zawsze mieszam drewnianą łyżką, potem przechodzę na mieszanie tak zwane ręczne. Widzimy, że płynu mamy za wiele, będziemy dosypywać mąki. To jest, ja nigdy nie, wiecie Państwo, nie robię tego inaczej niż na oko. Tu sobie zawsze dolewam, dodaję mąki w zależności od tego, jak to wygląda. Czy tego, czy to ciasto się robi takie, jak powinno się robić. To jest kwestia stricte wyczucia, bym powiedział. Mieszamy dalej.
Ja bym dosypał mąki, jak się okazało, nie było jej aż tak mało. Dosypiemy trochę, ale to nie będzie, nie będzie wymagało mm, jakiejś dużej ilości. Trochę dosypiemy. Zawsze warto pamiętać, że tej mąki może nam zostać na boku naczynia, nic się nie dzieje. Ciasto samo weźmie mniej więcej tyle, ile potrzebuje. Tu sobie oskrobiemy łyżkę i dalej przejdziemy na mieszanie rękoma. Oczywiście wtedy w pizzerii, jak pracowałem, to do takiego mieszania ciasta mieliśmy taką gigantyczną machinę, która bardzo przypominała, no cóż, powiedzielibyśmy taki gigantyczny mikser na jakieś trzydzieści sześć dużych pizz. Tam się robiło ciasto, taką jedną wielką porcję. To było oczywiście pewne, pewne przedsięwzięcie. No, kilka razy dziennie trzeba było robić coś takiego. Wspominam to jako prawdziwą szkołę życia, ale dzisiaj już raczej nie chciałbym pracować w gastronomii. To jednak była ciężka praca. Podziwiam tych, którzy muszą i bardzo szanuję. Wróćmy jednak na chwilę do Gruzji, bo faktycznie nie będę Państwu zdradzał tutaj wszystkich szczegółów planu, choćby dlatego, że nie chcę obiecywać Wam rzeczy, których potem nie uda się spełnić, prawda? Niemniej jednak zdradzę Państwu, że wyjazd do takiej Gruzji jest możliwy głównie dzięki temu, że udało się zaszczepić drugą dawką. Jestem już po dwóch dawkach szczepionki. Powiem szczerze, po drugiej czułem się bardzo dobrze. Po pierwszej faktycznie wystąpiły jakieś drobne takie odczucia grypowe, jednak ten organizm reaguje. I po pierwszej dawce szczepionki, pierwsze, jedną z pierwszych rzeczy, którą zrobiłem, było sprawdzenie, które kraje świata przyjmują turystów, którzy się zaszczepili. Dobra, mamy tutaj taką ładną, elegancką kulkę uklepaną. Teraz dodajemy jeszcze trochę tłuszczu roślinnego, może być zwykły olej rzepakowy. Podlewamy i znowu ugniatamy dalej. No więc wtedy sobie zobaczyłem, że takie kraje, które przyjmują turystów w zaszczepionych, nie wymagają tych testów, które są mm, powiedzmy niepewne, bo nie wiadomo, czy się nie okaże, że jednak test ci wyjdzie w którymś momencie pozytywny. Też konieczność testowania się na wjeździe na granicę jest pewnym zabezpieczeniem dla kraju, ale nie jest zabezpieczeniem dla nas przed zarażeniem się, prawda? Jednak szczepionka jest tutaj lepszą opcją po prostu mm, dla nas samych. Także ta szczepionka nie jest tak kosztowna. W, słyszałem o przypadkach, w których komplet takich testów potrzebnych, żeby wyjechać z Polski, dojechać do kraju docelowego, mm, a potem wrócić, potrafił kosztować nawet do około półtora tysiąca złotych. To oczywiście na pewno zależy od kierunku.
Na pewno to się zmienia, nie badałem, w każdym razie tak czy inaczej jest to dość duży wydatek, w związku z czym popatrzyłem, gdzie można lecieć bez takich kosztów, jeśli jest się zaszczepionym. I faktycznie na tej liście pojawiła się Gruzja. Posprawdzałem to oczywiście na, także na stronach gruzińskich, na, choćby na stronach Ministerstwa Spraw Zagranicznych Gruzji. Dobra, mamy taką ładną kulkę. Myślę, że to odstawię na bok. Ciasto powinno urosnąć, my w tym czasie przygotujemy sobie ser. I skoro się okazało, proszę Państwa, że Gruzja faktycznie przyjmuje ludzi po szczepieniu, no to padła decyzja, że polecimy właśnie tam. Zdecydowanie jest to, był to najciekawszy na tej liście krajów, które są dostępne dla zaszczepionych, najbardziej pasujący mm, także do kanału, który prowadzę, bo zdecydowanie chciałem nie tylko po prostu lecieć, ale także być w stanie zaoferować Państwu jak najwięcej możliwie interesujących treści. Gruzja, jak pewnie większość z Was doskonale sobie zdaje sprawę, była częścią zarówno Imperium Rosyjskiego, jak i częścią Związku Radzieckiego. W związku z czym zarówno pod względem kultury, architektury mm, i historii jest to kraj blisko, bardzo powiązany z tematami, o których zazwyczaj opowiadam na kanale, aczkolwiek trochę z boku, prawda? Do tej pory bardzo rzadko zdarzało mi się poruszać temat Kaukazu. Ja na Kaukazie jeszcze do tej pory nigdy nie byłem. To też był powód, dla którego rzadziej się na jego temat wypowiadam. Staram się raczej unikać tematów sobie całkiem obcych, żeby po prostu opowiedzieć jak najmniej głupot po drodze. Wiadomo, zawsze informacje trzeba sprawdzić, jednak znajomość konkretnego miejsca, tematu pomaga tutaj. Dlatego myślę, że tym razem nadrobimy i w tej Gruzji uda się opowiedzieć coś ciekawego o Gruzji. Planuję tam przyszykować dla Państwa zarówno taki content typowy, mm, typowy dla tego kanału, to znaczy takie opowieści ciekawostkowe powiązane konkretnie z tymi miejscami, które będę odwiedzał, których jeszcze nie będę tutaj ujawniał, żeby uniknąć rozczarowań. Gdyby się na przykład po drodze czegoś nie udało, bo wiadomo, to będzie jazda marszrutkami, czyli takimi busikami, to będą różne podróżnicze przygody, w związku z czym może się zdarzyć, że gdzieś w konkretne miejsce dotrzeć się nie uda, w związku z czym wolę nie obiecywać. W każdym razie w tych, w tych miejscach postaram się opowiedzieć Wam ciekawe mm, rzeczy z nimi związane, o historiach związanych z tymi miejscami, o ich znaczeniu. Natomiast jednocześnie chciałbym przygotować także content taki, bym powiedział, typowo podróżniczy. Przepraszam, obiorę, otworzę sobie mozzarellę. Oczywiście mozzarellę także kroimy. I ten żółty ser trzeba zostawić osobno z boczku.
Proszę bardzo. A mozzarellę kroimy dość drobno, ona się oczywiście roztopi, ale żeby dobrze to wymieszać z tym serem typu feta, to trzeba by to pokroić dość dobrze. Ten, ta pseudofeta się dość dobrze rozsmarowuje, natomiast mozzarella jest trochę twardszym serem. Jak widzicie Państwo, ja używam takich najbardziej podstawowych składników z absolutnie zwykłe, zwykłego sklepu spożywczego. Absolutnie nie ma tu nic takiego, z czym mogliby Państwo mieć problem, żeby to kupić. To są najprostsze, mm, najprostsze produkty z najprostszych sklepów. Przy okazji to danie nie jest bardzo drogie, ostatecznie. Wiadomo, sery trochę kosztują, ale mm, to też nie, nie są takie kwoty, które by kogoś mogły przerazić, jeśli raz na czas sobie zrobimy takie chaczapuri. Polecam szczególnie na imprezę. Robi dość spore wrażenie, tylko trzeba pamiętać o tym, że każda taka gotowe, takie chaczapuri, taka łódka mm, zajmuje sporo miejsca w, w piekarniku, w związku z czym nie da się więcej niż czterech takich sztuk upiec na jednej blasze naraz. Tu Państwo widzą, że ja wlałem tą, to mleko do sera, tą resztkę tego podgrzanego mleka i można dodać trochę mąki, żeby to nie było płynne, żeby to było takie trochę ciastowate. I powstaje z tego taka, taka przyjemna mieszanka. Jeszcze trochę chyba jest zbyt płynne. Jeszcze tutaj trochę dodamy. W tej chwili musimy zrobić krótką przerwę, ponieważ musimy poczekać, aż urośnie ciasto. Dobrze, myślę, że ciasto nam już urosło. Jeśli Państwo słyszą, jeśli Państwo słyszą taki delikatny szum, to piekarnik. Piekarnik się już nagrzewa do temperatury dwustu dwudziestu stopni. Bierzemy sobie z tego ciasta, odrywamy, to jest taka porcja na cztery takie łódki. Weźmiemy sobie jedną taką kulkę. Myślę, że powinna nam wystarczyć. Żeby tutaj się nam nic nie lepiło, to przetrzemy. Ja tu oczywiście po drodze sobie wyczyściłem. Wytrzemy sobie, żeby było sucho i dodatkowo oczywiście, żeby się nie lepiło, weźmiemy, podsypiemy trochę mąki. To zawsze działa. Robimy z tego taki kształt dość podłużny, ale też nie całkiem wąski. On powinien być w efekcie taką łódką, po zawinięciu oczywiście. Możemy sobie przełożyć na drugą stronę. Widzicie, ja mam taki malutki, fajny wałeczek, bardzo go lubię. Polecam.
Jest często wygodniejszy niż takie duże wałki, ale można tak naprawdę wałkować czym komu wygodnie, nawet butelką po winie, ważne, żeby działało. Dobrze, mamy sobie taki nieregularny kształt. Obrócę go jeszcze raz, tutaj znowu trochę podsypiemy, bo nie lubię, jak mi się ciasto przylepia, rozprostowujemy. I teraz tak, bierzemy, proszę Państwa, ser żółty. Sera żółtego można użyć niemało. Ważne, przynajmniej ja lubię, jak ten ser żółty. O, tutaj mamy kawałek, który się nie chciał pokroić solidnie, więc go pokroimy dodatkowo na mniejsze kawałeczki. Weźmiemy ten ser żółty, dobrze jest, jak jest skupiony tutaj w boczkach, ponieważ będziemy zaraz to ciasto zawijać. Weźmiemy sobie tego sera więcej. Tu jeszcze mamy serową dziurę. Tu z kolei się wzięła duża porcja. Oczywiście taki mielony ser albo tarty ser byłby wygodniejszy, no ale nie miałem sera w kostce, będzie taki. Tu zawijamy w taki sposób, żeby w tym zawinięciu zostało tego sera możliwie dużo. Powstają takie ranty i teraz te boczki zawijamy w dziób i rufę tej łódeczki. One powinny być bezserowe. O, powstaje nam taki wspaniały kształt. I teraz przełożymy to sobie od razu na blachę, oczywiście z papierem do pieczenia. Papier do pieczenia ma bardzo ważną funkcję. Jeśli nie mamy żadnej kobiety w domu, to jest kompletnie niepotrzebny. Natomiast jeśli mamy w domu kobietę, to taki papier jest potrzebny, żeby tej kobiety nie denerwować. To się oczywiście odwinęło, ale nic się nie stanie. Zawijamy z powrotem, dogniatamy. Bierzemy jeszcze troszkę sera. Bierzemy tego, tą mieszankę serową i dodajemy mieszankę serową o tutaj. Powinno być na bogato. To jest danie, które powinno być sycące. Na różne sposoby można je podawać. To, co ja robię, jest, jak mi się zdaje, takim najbardziej tradycyjnym sposobem. Tutaj jeszcze w momencie, w którym to już będzie prawie upieczone, wbijemy jajko, otworzymy na chwilę piekarnik, rozgrzebiemy widelcem ten środek, żeby powstał taki niewielki dołek i tam wbijemy surowe jajko, które się powinno tak trochę ściąć, nie całkowicie, trochę ściąć. Ono powinno być półpłynne w momencie, w którym wyciągniemy to danie ostatecznie z piekarnika. Przesunę je jeszcze bardziej na środek.
Można jednak podawać chaczapuri z grzybami, można podawać chaczapuri z mięsem. W zasadzie, jeśli popatrzeć na stronę, jak się interesowałem, strony restauracji w Gruzji, to tamta oferta jest dość bogata. Moja żona na przykład lubi tutaj nie dawać jajka, ale wymieszać ten ser z przecierem pomidorowym. Wtedy to się robi takie trochę bardziej, bym powiedział, zachodnie, trochę jak pizza. Popatrzmy, jeszcze chwilę musimy poczekać, aż się nagrzeje piekarnik. Także mamy chwilę, ale to nie jest problem, to ciasto w tej chwili jeszcze po uformowaniu sobie trochę podrośnie. To nie jest najmniejszy problem. Problemem byłoby, gdybyśmy tu ułożyli kilka takich łódek, jedna obok drugiej, i zostawili na jakiś czas, na przykład, żeby poczekać, aż przyjdą goście, oni się spóźnią, jak to zwykle bywa z gośćmi, i dopiero wtedy mm, będziemy to wsadzać do piekarnika. Wtedy cała ta czwórka takich łódek ułożona tu dość ciasno na tej blasze może okazać się zrośnięta ze sobą. Dlatego polecam nie zostawiać tego na zbyt długo i już grzać ten piekarnik przynajmniej chwilkę przed tym momentem, kiedy zaczynamy formować te łódki. Ja za chwilę sobie to wyjmę, przełożę na talerz, będę jadł. Nie pokażę tego teraz Państwu, bo jest, ciasto jest za gorące na to. Ale jak widzimy tutaj po obu stronach uformowały nam się ten dziób i ta rufa tej łódki. Te fragmenty można sobie odrywać palcami i maczać w tym roztopionym serze i jajku. I w ten sposób spożywać tę potrawę rękoma, co jest niesamowicie wygodne i bardzo pyszne. Także zachęcam na relację podróżniczą z Gruzji i zachęcam na to, żeby Państwo sami spróbowali w domu upiec sobie takie gruzińskie chaczapuri adżarskie, bo przypominam, że jest kilka różnych rodzajów chaczapuri. Tu jest konkretnie to z tego regionu Adżaria, o którym będę opowiadał, kiedy już tam pojadę.